Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądają gry za Robuxy? Ja też się zastanawiałem, no bo to jest moja druga gra, którą kupiłem za Robuxy. Albo trzecia, nie, druga. No dobra, <laughs> nieważne. To <clears throat> jest Project Flight. Wczesny dostęp i alfa. I to jest taka gra, gdzie le- możecie latać samolotami gdzie chcecie. A może wiecie, samoloty to jest jedna z moich <clears throat> pasji. Uwielbiam samoloty. Ale ciekawe, jak się sprawdzą w grze. Dobra, wejdźmy do gry. No i dobra, teraz trzeba włączyć silniki. Dobra, no już myślę, że damy radę jechać. Włączam pas. Jak, jak sterować? S W A S D. A, no dobra. Tak. I z tego co widzę... Dobra, tam jest, tam jest pas, ale ja tutaj startuję. Dobra, jak się jedzie do przodu? Halo. A, dobra. Silniki muszą obydwa dwa być włączone. To kołujemy. No. Dobra, no wylecieliśmy. Teraz myślę, że będziemy lecieć do Cabio, bo to jest chyba najbliżej, z tego co ja wiem. Tak, to jest najbliżej.
No i dobra, widzowie. E, Ja oceniam tą grę siedem na dziesięć, bo ta grafika no nie jest jakoś najlepsza, ale jeśli chodzi o samoloty, lot samolotem dziesięć na dziesięć. E, Polecam wam, pie- e, koszt tej gry to pięćdziesiąt robuxów, a ja się z wami żegnam, nara.